Powiedział sobie, a pojedzie na wyrypy dwie. Na cztery dni ma wolnego, to da sobie w kość. No i dał, nie? Siemano, z tej strony Jakub i witam Cię w kolejnym filmie na moim górskim kanale YouTube. Dzisiaj wchodzę na najprostszy czterotysięcznik w Szwajcarii, Breithorn. Robię go tylko w nie najprostszy sposób, bo idę z Zermatt, z doliny, bez użycia jakiejkolwiek kolejki. Do pokonania mam około dwa tysiące pięćset metrów przewyższenia. Zostańcie ze mną i zobaczcie, czy mi się uda. Dwie godziny za mną, tysiąc sto metrów około przewyższenia już w górę zrobiłem. Dwa dni temu byłem z Bernardem na trawersie Zinalrothorn. Nogi mam powiedzmy troszeczkę zmęczone. <laughs> siedemnaście godzin na najcięższej w moim życiu turze. Teraz wymyśliłem sobie dwa dni później Breithorn. Dojdę do Trockenersteg i później już prawdopodobnie będę szedł trasą narciarską. Myślę, że tak będzie najlepiej i też y, najbezpieczniej w pojedynkę iść później po tych polach śnieżnych, żeby dostać się na trzy tysiące osiemset do Klein Matterhorn, czyli tej najwyższej stacji kolejki. Skąd normalna droga startuje właśnie na Breithorn, bo normalnie ludzie idą właśnie stamtąd z kolejki, a nie z dołu, tak jak ja. Mijam właśnie Trockenersteg, czas dwa czterdzieści osiem, zrobiłem tysiąc pięćset coś w górę bodajże. Zaczyna trochę wiać, ubrałem się, jesteśmy już prawie na trzech tysiącach, więc ma prawo wiać i być zimniej o tej godzinie. Czołówka mi pada, lada moment powinno wyjść słońce, będzie już jaśniej i też cieplej. Wszedłem już na lodowiec, trochę się opancerzyłem, bo od lodowca zawsze ciągnie zimnem. No i zorientowałem się, że w hostelu, w którym spałem w Zermatt, zostawiłem rękawiczki na oknie, żeby się suszyły. No i tak się suszą całą noc i nadal się suszą. Robi się pogoda, a co za mną? Matterhorn! Ależ to jest kawał skały. Widzę też Breithorn, mój dzisiejszy cel. Widzę też stację Klein Matterhorn. No i oczywiście piękna inwersja. Tylko bez rękawiczek nadal zimno. A, no ale oko jest na co zarzucić i endorfiny szaleją, szaleją. Zdecydowanie powyżej normy. Obok mnie tutaj idzie cały czas trasa narciarska, ale ja nią nie idę, bo nie jest aż tak zmrożona. <laughs> O dziwo. I się zapadam. A ja sobie idę tutaj po lodowcu i raki fajnie trzymają. Widzę jeszcze przede mną ostre dość podejście, ale pamiętam, że szybko się tam wchodzi, bo już tamtędy raz szedłem i to w zdecydowanie gorszych warunkach. Minęło cztery czterdzieści, odkąd wyszedłem z Zermattu. Zrobiłem tysiąc osiemset pięćdziesiąt około metrów już w górę. Jestem na wysokości trzy tysiące czterysta czterdzieści dwa.
No jeszcze trochę zostało. Jestem na Testa Grigia i tutaj możecie zobaczyć potężną infrastrukturę Alpine Crossing, łączącą Dolinę Włoską z Zermatt. Z tyłu ten Matterhorn, taki mega dziki, wiadomo jaki on jest. No to ten krajobraz się potężnie gryzie. Teraz tutaj, to co jest za mną, tam, o, to wszystko wiadomo, kamera spłaszcza, ale tam jest bardzo stromy stok. Tutaj witamy się z gąską. Jest słońce, juhu, ale szybko szedłem też, żeby było mi ciepło. Zmęczony jestem, nie powiem. <laughs> Czuję w nogach. No i proszę Państwa, jestem trzy tysiące osiemset, Klein Matterhorn. pięć godzin czterdzieści trzy minuty, dwa tysiące dwieście metrów w górę. Uff. Zostało jeszcze trzysta metrów do Breithornu. Jest trochę ludzi, jest potężna autostrada, nogi mnie palą. Naprawdę nogi mnie palą. Zakładamy oczy ważki, jemy, pijemy i ciśniemy dalej w górę. Jednym z moich ostatnio ulubionych jedzeń w góry jest suche mango. Tylko jak jest zimno i się trochę zamrozi, to później trzeba to mielić jak krowa. Ale daje mi przynajmniej niesamowity power. Ja to biegam po mango. <laughs> I nie, nie na kibel. <laughs> I został mi final boss. Niecałe trzysta metrów w górę. Tutaj jest mnóstwo ludzi, mnóstwo szlaków, mnóstwo możliwych dróg. Lada moment będę. No ale zapamiętam to na pewno na długo. Jest grubo, powiem wam. Ciężko. Nogi palą. Po prostu istny ogień. No ale nie poddam się. Nie ma mowy, nie tutaj. Choćbym miał iść jeszcze wolniej, to wejdę. Ostatnie pięć metrów. O, ostatnie pięć metrów. O, wieje na górze. Ale jest dość ciepło. Na szczęście. Tak to bym zdechł bez tych rękawiczek. Jest. Breithorn. Juhu. siedem godzin, siedem minut. dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa w górę. osiemnaście równo kilometrów. Ale wyrypa. Daliśmy radę. Proszę Państwa, ale tutaj wieje. Dużo ludzi, widoki cudowne. Ten szpic w środku to Zinalrothorn i dwa dni temu na nim stałem. Trzeba zaraz spadać, nie mam rękawiczek i będzie mega zimno bez. Poza tym jeszcze czeka mnie droga w dół. To nie, nie mogę nazwać tego, że mnie nogi bolą. Nogi mnie po prostu palą.
Ale zejście będzie lajtowe. Także git, mamy to. Juhu. Schodzę sobie już powoli przez plateau. Teraz to w ogóle tłumy cisną do góry. Jak ja się cieszę, że ja, że ja byłem wcześniej niż oni, że tak powiem. Jak dobrze sobie chwilę usiąść na plecaku. No to była niezła wyrypa. Jestem już na trzy tysiące osiemset za Breithorn Plateau. Zastanawiam się, co robić. Czy jechać na dół kolejką, czy jednak schodzić. Fajnie by było zejść. Kusi mnie zejście, ale czuję, że wszystko, cały organizm mam bardzo zmęczony. <laughs> Chciałoby się użyć innego słowa. Le Gruyère w połączeniu z kabanosem da radę i trochę da mi sił. Myślę jeszcze nad kawą w tym Klein Matterhorn, nie? W tej kolejce, ale za cholerę mi się nie chce tam iść, nie? Może tak z dwieście metrów jest oddalone i ni cholery nie chce mi się tam <laughs> iść. <laughs> Ale jeżeli miałbym zjeżdżać kolejką, no to muszę tam nie iść. Ale widzę, że inni tutaj też schodzą tymi, wiecie, stokami narciarskimi. Ja jestem zniszczony, nie będę tego ukrywał, nie będę tutaj zgrywał jakiegoś chojraka, jestem po prostu zniszczony. Uff. Ale myślę, że zejdziemy. Jestem na Trockensteig, chyba będę miał najlepszą kawę w życiu. Ach, dobra, ale gorąca. Ja jeszcze muszę iść do hotelu, hostelu, odebrać rzeczy, znaleźć rękawiczki, jeszcze wrócić do domu pociągiem i będę jechał z cztery godziny tym pociągiem. Kusi ta kolejka tutaj, nie powiem. To myślę, że i tak misja na dzisiaj została wykonana. No, na zegarze mamy dwieście pięćdziesiąt, e, co ja mówię? dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem w górę. Nie wiem ile w dół, ale jestem w drodze dziewięć godzin pięćdziesiąt pięć minut. Zrobiłem dwadzieścia siedem przecinek szesnaście kilometra. No to sztos, myślę. <laughs> Myślę, że to może być dość. Jestem tak zmęczony. O. <laughs> Musiałem się ogarnąć, rozebrać, przebrać, posmarować kremem, napić, wypić kawę. Zobaczmy, ile teraz tu jest do Zermattu. Zermatt, Zermatt, Zermatt. Trzy godziny do pociągu. No to chyba nie ma tragedii, tak myślę. No. Dobra, decyzja podjęta. Będę schodził jeszcze na dół. Trzy godziny. Myślę, że powinienem to zrobić w dwie. Godzina czterdzieści pięć, coś takiego. No spoko, to jeszcze się wyrobię wszystko z czasem i, i spokojnie sobie wrócę do domu. Dachy się przybliżają, bardzo mnie to cieszy.
O, robi się tylko gorąco, a ja cały na czarno, więc paruje, paruje ze mnie. Ten szlak jest tak piękny, jak cokolwiek widać. Nawet przyjechać, wejść do góry i później zjechać sobie kolejką, żeby po prostu zobaczyć piękno i urok tego szlaku. Polecam, naprawdę. Zermatt w kierunku Trockener Steg. Wspaniała przygoda, wspaniały szlak, wodospady, góry, lodowce. Wszystko jest. <laughs> Piękne łąki, zwierzęta, wszystko jest. Może nawet takiego dzika po drodze spotkacie. <laughs> Mamy to. Zermatt. Godzina trzydzieści dwie, trzy około. Zbiegałem z Trockener Steg. Huu, normalny czas trzy godziny, więc jestem z siebie zadowolony. Ogólny czas jedenaście godzin czterdzieści osiem minut. Odległość tutaj w ogóle jestem całkowicie zaskoczony, bo trzydzieści pięć i pół kilometra, pięćdziesiąt dwa tysiące kroków. Dość sporo, pięć tysięcy niecałe kalorii. Czas odpoczynku osiemdziesiąt dwie godziny, no na bank. Pod górkę dwa tysiące sześćset jedenaście, z górki dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt. Powiem wam szczerze, jestem z siebie dumny. Jeżeli podobał ci się ten film, zachęcam cię bardzo do obejrzenia tego, który się tutaj pojawił. Wchodzę tam na Zinalrothorn, robię trawers. To robiłem dwa dni temu. Dzięki, że oglądałeś mnie do końca i widzimy się w następnym filmie. Strzała, cześć!